Szanowni rodzice, czy wasze dziecko chętnie sięga po książki? Czy kiedy jedziecie samochodem, chętnie czyta szyldy, czy jest ciekawy otaczającego je świata? Czy uważacie, że w szkole zdobywa takie umiejętności, które będą przydatne w ich dorosłym życiu? Coraz więcej mamy zawodów, które do tej pory nie istniały i w związku z rozwojem technologii ta lista będzie się powiększać. Sprawdźmy kilka faktów. Badania pokazują, że system kształcenia, który pochodzi z XIX wieku, nie jest w stanie przygotować młodych ludzi do zawodów przyszłości. Na wielu kierunkach studiów ta wiedza jest już po prostu nieaktualna. Tak samo raport Biblioteki Narodowej z roku 2019 wskazuje, że tylko 37% Polaków przeczytało chociaż jedną książkę, ale to znaczy, że 63% ludzi w ogóle nie przeczytało ani jednej książki. I zastanówmy się, jak myślicie, czy wasze dziecko będzie chętnie sięgało po wiedzę, będzie chętnie ją zdobywało samo, kiedy już nie będzie musiało czytać lektur szkolnych? Czy w ogóle w erze rozwijającej się elektroniki jest możliwe zachęcenie dziecka do czytania? Tak, oczywiście. Dlatego jeśli uświadomimy sobie, że czytanie jest jedną z najważniejszych kompetencji przyszłości, to będziemy mogli zaplanować rozwój dziecka. I każdy z nas na pewno może sobie przypomnieć taką sytuację, kiedy miał do przeczytania jakąś umowę, najczęściej napisaną branżowym językiem i przeoczył jakieś jedno zdanie i niestety spotkało się to z jakimiś dotkliwymi wręcz konsekwencjami finansowymi. Dlatego przygotowałam dla Państwa serię 3 filmów i w dzisiejszym wideo dowiecie się, jaki najczęściej jest popełniany błąd, który powoduje, że dziecko nie może płynnie czytać. Dowiecie się, jak uniknąć katastrofy edukacyjnej, dlatego że brak umiejętności czytania wpływa na gorsze wyniki ze wszystkich przedmiotów szkolnych oraz w jaki sposób wspierać emocjonalnie Wasze dziecko. Nazywam się Dorota Lubas i od 15 lat pomagam dzieciom w ich trudnościach w czytaniu. Jako dyrektor poradni psychologiczno-pedagogicznej wydałam kilkadziesiąt opinii o trudnościach w czytaniu, pomogłam już setkom dzieci w ich problemie. Jestem z wykształcenia pedagogiem specjalnym, terapeutką i trenerką, autorką opowieści terapeutycznych rekomendowanej pomocy dla młodszych nastolatków. Jestem zapraszana na audycje radiowe, prowadzę swój blog oraz fanpage Trening Czytania. Współpracuję również z ośrodkami doskonalenia nauczycieli, gdzie prowadzę rady pedagogiczne. Moi klienci znaleźli u mnie rzetelną wiedzę, poufność i dyskrecję. A swoją placówkę założyłam wtedy, kiedy dowiedziałam się, że mój syn jest dzieckiem z wyzwaniami rozwojowymi. Więc wiem też jako mama, jak to jest przechodzić drogę wsparcia swojego dziecka i wiem, co to znaczy codzienna, trudna, systematyczna praca.
Moją misją jest wydobywanie potencjału z każdego dziecka, bez względu na to, czy jest pełnosprawne, czy niepełnosprawne. Uważam, że jeżeli dziecko jest wspierane przez mądrego dorosłego, to może rozwinąć swoje skrzydła. I droga mamo, drogi tato, na pierwszym etapie życia to wy jesteście pierwszymi pedagogami. Dlatego uważam, że praca z dzieckiem ma sens tylko wtedy, kiedy jest współpraca z rodziną. Kiedy zaczynam współpracę z dzieckiem, dostrzegam powtarzające się schematy. Bardzo często uważam, że dziecko trafia za późno do mnie, gdzie problemy są już utrwalone. Dlatego chcę podzielić się z Państwem trzema wskazówkami, które spowodują, że już od zaraz możecie pomóc swojemu dziecku. Jednym z najczęściej popełnianych błędów w nauce czytania jest zbyt wczesne głoskowanie. Pamiętajmy, że to są dwie zupełnie różne rzeczywistości. Głoska jest symbolem dźwiękowym i kiedy dziecko nie ma jeszcze ukończonego procesu mowy, a tak właśnie się dzieje, że w wieku przedszkolnym dzieci wymagają wsparcia logopedycznego, to zbyt wczesne głoskowanie zaburza ten etap przygotowania do czytania. Litera natomiast jest symbolem graficznym, jest to zupełnie inny znak, który dziecko może nauczyć się odkodowywać w dużo wcześniejszym wieku. Dziecko do głoskowania jest gotowe dopiero około 6-7 roku życia i pamiętajmy, że analizator wzrokowy i słuchowy to są takie przekaźniki, przewodniki informacji, a tak naprawdę czytamy mózgiem. Czyli możemy w skrócie powiedzieć, że oczy widzą, uszy słyszą, ale czyta mózg. Czy można nie dopuścić do katastrofy edukacyjnej dziecka? Pewnie wielu z Was zadaje sobie takie pytania i nie ma na to jakiejś magicznej odpowiedzi, nie ma tutaj magicznej reguły. Chodzi o to, żeby jak najwcześniej zdiagnozować problem, który ma dziecko, bo pamiętajmy o tym, że jeżeli dziecko źle widzi albo źle słyszy, to po prostu o tym nie wie. Dlatego jeżeli obserwujemy u dziecka trudności, to należy wyjaśnić podłoże medyczne i udać się do takich specjalistów jak ortoptyk, okulista dziecięcy, laryngolog. Kiedy wyjaśnimy już, że tutaj na tym podłożu jest wszystko dobrze, wszystko jest w porządku, dopiero wtedy możemy zaczynać współpracę ze specjalistą. Trzecia obiecana wskazówka dotyczy tego, jak wspierać emocjonalnie dziecko. Najważniejsze jest to, aby pamiętać, w jaki sposób poprawiamy dziecko i korygujemy, dlatego że nie ma nic gorszego jak nieustanne poprawianie właśnie dziecka, które ma problemy w czytaniu. To jest najkrótsza droga do tego, aby ono się zniechęciło, zamknęło i już w ogóle nie chciało przystępować do tej czynności.
Jak zatem mamy poprawiać błędy, skoro nie czyta prawidłowo? Chodzi tutaj o analizę jakościową. Ja na przykład zapisuję sobie, kiedy dziecko czyta, jakiego rodzaju błędy popełnia i potem możemy znaleźć klucz, aby pomóc w jego rozwiązaniu. Pamiętajmy też o tym, że dziecko potrzebuje czasami dużo więcej czasu niż daje mu dorosły, właśnie na to, żeby przeczytać sobie, nawet błędnie przeczytać niektóre litery, czy nawet je zamienić, ale ostatecznie i tak z kontekstu wywnioskuje, jakie to jest słowo. Podsumowując, najważniejsze jest to, aby pamiętać, by mieć dużo cierpliwości do dziecka i pozwolić dziecku pracować w jego tempie i dać mu właśnie ten czas, żeby ono samo coś wywnioskowało, samo odkryło jakąś regułę. Obiecałam 3 wskazówki, ale chcę dać Wam jeszcze jedną wskazówkę. Na pewno wiecie o tym, że dzieci uwielbiają wyzwania i właśnie nie lubią porównywania siebie do rówieśników, do rodzeństwa. To jest bardzo demotywujące. Natomiast lubią porównywać siebie i mieć swoje własne rekordy. Dlatego przygotowałam dla Was karty rekordów. Aby je pobrać, wystarczy napisać komentarz, który będzie dotyczył tego, jaką jedną lekcję, jaki jeden wniosek wyciągacie z tego filmu. I ważna tutaj wskazówka, komentarz należy napisać na blogu. Pod tym wideo, nad tym wideo jest link do bloga i tam należy napisać ten komentarz. Zapraszam również do obejrzenia kolejnego wideo, w którym podzielę się 5 ćwiczeniami, które usprawniają płynne czytanie. Zatem do zobaczenia.